Marcin.
To się nie udało, wyście to po prostu zrobili. Zasłużyliście na ten wynik.
To się udało w życiu. Panie prezydencie, jakie odczucia?
Tak. No, wiadomą rzeczą, że wielka radość. Najgorsze to było to, że mieliśmy przeciwnika, tak naprawdę swojego przeciwnika, a z takim to się najgorzej, najgorzej walczy. I z drugiej strony mieliśmy no, no nieciekawą, nieciekawą kampanię, taką dosyć brutalną. Nie byliśmy do tego przyzwyczajeni, ale się, powiem tak, mówią, że się nie udało, że tylko ciężko wypracowaliśmy. Może faktycznie ciężko wypracowaliśmy, to, to jest duża zasługa Marcina, ale i tak samo bardzo duża zasługa całego komitetu. Wszyscy ludzie, tak jak Marcin powiedział, takiego komitetu zawsze warto sobie życzyć, bo wszyscy ludzie tutaj ciężko pracowali i to jest zwycięstwo wypracowane wspólnie przez wszystkich.
No im więcej trudności, tym więcej mobilizacji.
Tak.
Czyli efekt jest, jaki osiągnęliśmy. Jak będzie wyglądała Jelenia Góra za następne trzy lata?
Na pewno będzie wyglądała ciekawiej. I mam nadzieję, że te cztery lata to będą takim impulsem na, na otwarcie się na przyszłość.
Kadencja czteroletnia to, to trochę za mało.
Tak, no bo to tak naprawdę w ciągu tych czterech lat, pierwszy rok to jest tak przygotowywanie się, drugi rok to jest składanie projektów, trzeci rok to realizacja, w czwartym roku jeszcze się nie zdąży dobrze zakończyć te projekty, to już są, już jest kampania wyborcza. Tak naprawdę to kampania powinna już się zacząć na drugi dzień po wygranych wyborach, czyli od dzisiaj już zaczynamy kampanię na dwa tysiące osiemnasty rok.
Osiemnasty.
osiemnasty.
Czego życzymy panu prezydentowi i sobie oczywiście.
Czego? Spokojnej kadencji i żeby te wszystkie pomysły, które mamy na Jelenią Górę, żeby zosta- była możliwość zrealizowania.
Dziękuję bardzo. Pan prezydent Jerzy Łużniak.